Jeżeli chciałbyś sklonować swój własny głos przy użyciu sztucznej inteligencji, a przy tym zrobić to w bardzo prosty, a dodatkowo w profesjonalny sposób, no to ten filmik jest dla Ciebie, bo właśnie ten głos, który usłyszałeś przed chwilą, był on sklonowanym głosem. Ja nazywam się Mati z Odkrywców A I i dzisiaj wytłumaczę Wam, jak to zrobić. Generalnie ja na temat klonowania głosu przy użyciu sztucznej inteligencji nagrywałem jakiś czas temu filmik, jednak tam pokazywałem Wam, jak sklonować cudzy głos. I działa to naprawdę w bardzo podobny sposób jak tutaj. I teraz jeżeli chodzi o właśnie narzędzie, o którym dzisiaj będę wspominał Wam, jest to narzędzie Elevenlabs. I teraz oczywiście klonowanie cudzego głosu, jak i klonowanie własnego głosu w profesjonalny sposób jest niestety płatne. I gdybyśmy sobie weszli ogólnie tutaj gdzieś w nasze subskrypcje, to zobaczcie, że jeżeli chcielibyśmy sobie sklonować swój własny profesjonalny głos, niestety musimy za to płacić około dwadzieścia dwa dolce miesięcznie, więc no oczywiście to nie jest za darmo. Z tego co wiem, oni tam mają taką dodatkową promocję, że na pierwszy miesiąc się płaci dziesięć dolców, więc jest to troszeczkę mniej, ale potem no niestety to troszeczkę więcej wychodzi. Dlatego przez to, że sam z tego narzędzia korzystam i mogę Wam pokazać efekt, jakie to narzędzie daje oraz pokazać Wam, jak to się robi krok po kroku, będziecie mogli sobie zdecydować, czy warto ewentualnie zakupić sobie tą płatną wersję i samemu sobie klonować swój własny głos. Mi to ogólnie było przydatne na moim kanale drugim, jeżeli chodzi o kanał Czas to Pieniądz, ponieważ miałem taki problem, że byłem w sumie przez ponad trzy miesiące chory na krztuśca i w pewnym momencie przez cały miesiąc nie byłem w stanie dosłownie nic mówić do mikrofonu. Każde jakieś odezwanie się, no, u mnie skutkowało <laughs> dosyć dużym kaszlem, nawet nie byłem w stanie nic mówić, miałem no, dosyć mocną chrypę, nie byłem po prostu w stanie przez niestety taki długi czas nagrywać nic, no i korzystać sobie z mojego głosu. Dlatego sklonowałem swój własny głos i pokażę Wam efekt, jaki tutaj akurat wyszedł. Tu jest oczywiście kanał Odkrywców A I. Zaraz też Wam pokażę, że oczywiście tutaj cały ten proces właśnie klonowania sobie tego głosu jest w dziewięćdziesięciu procentach taki sam jak klonowanie cudzego głosu, ale tutaj jest ten filmik i chciałbym, żebyście go teraz sobie przesłuchali, jak się prezentuje ogólnie tutaj mój głos. Nowa możliwość zdobycia darmowej kryptowaluty T O N od największej giełdy kryptowalut na świecie, czyli giełdy Binance. Już od piętnastego sierpnia możesz zdobywać tokeny T O N przez następne dwadzieścia dni. Jeśli wrzucisz w staking swoje B N B, jest to już pięćdziesiąty szósty launch pool na tej giełdzie, a sam token T O N jest naprawdę mocnym projektem, tak więc myślę, że warto jest skorzystać z tej okazji, a jeżeli jeszcze nie wiesz, na czym polegają launch poole na giełdzie Binance, to zapraszam Cię do obejrzenia przypiętego filmu na moim kanale, w którym dokładnie tłumaczę krok po kroku, jak to wszystko działa. No generalnie tutaj czasami niestety jakieś takie końcówki zdań wydają się w sumie, że są no, trochę sztuczne, ale i tak sklonowanie tego głosu jest naprawdę bardzo profesjonalne. I tak samo jeszcze tutaj odpalę ten drugi filmik. Ja tutaj też informowałem moich widzów z Discorda, że właśnie tutaj ten głos jest wygenerowany przy pomocy sztucznej inteligencji. No i jeżeli ktoś by po prostu o tym nie wiedział, nawet by o tym nie pomyślał, że tak jest, więc tutaj też jest taka kwestia inna, że wy po prostu o tym wiecie, że ten głos jest sklonowany, więc czasami da się tutaj akurat usłyszeć jakieś takie błędy stylistyczne, jeżeli chodzi o jakieś takie właśnie końcówki zdań, ale też można tak pomyśleć, że po prostu ja na przykład nie umiem dosłownie gadać po polsku i jestem w to słaby, więc jest to też czasami właśnie taka sytuacja, że nie każdy może o tym wiedzieć. Ale teraz przejdźmy sobie do tego krótkiego poradnika pokazującego, jak sklonować swój własny głos przy użyciu narzędzia Elevenlabs. Generalnie musimy sobie wejść w zakładkę Voices i zamiast tutaj wybierania sobie Add New Voices, które było tutaj właśnie tak samo nagrane w tym poprzednim filmiku, dokładnie tutaj pokazywałem Wam te zakładki, musimy sobie wybrać zamiast Instant Voice Cloning, wybieramy sobie Professional Voice Clone. Niestety przez to, że już mam ten głos sklonowany, no nie mogę sobie tego zrobić, z tego też względu, że po prostu każda osoba, która klonuje swój głos i ma to narzędzie właśnie w tej wersji, no za te dwadzieścia dwa dolary, no może sobie sklonować maksymalnie jeden głos. Ale kiedy ja sobie to robiłem na początku, miałem tutaj taką możliwość i mogłem sobie w ten przycisk oczywiście kliknąć. Niestety nie będę usuwał tego mojego obecnego głosu, ponieważ ten Professional Voice Cloning się klonuje troszeczkę dłużej. Ja na moją próbkę głosu musiałem czekać dosłownie około sześciu godzin, więc no lepiej po prostu to pokazać na tych screenach, które kiedyś sobie wykonałem. No i jeżeli przeszedłem sobie dalej, to tutaj była taka, można to powiedzieć, prosta instrukcja, jak po prostu wykorzystać nasze jakieś urządzenia, nasze umiejętności, jakieś dodatkowe właśnie tutaj montowanie, po prostu edycja tego audio, żeby uzyskać z tego jak najlepszy efekt. Ja tak samo jestem leniwą osobą, więc tylko zobaczę, że to jest ten screen jeden i dwa. Po prostu, jeżeli na przykład ktoś z Was nie umie angielskiego, wystarczy sobie wejść w chatgpt. Jak oczywiście macie wersję premium na przykład, to możecie go poprosić, weź mi to napisz wszystko, ale po polsku. Więc niech to się tutaj ogólnie no, po prostu nam przetłumaczy. A ja przejdę dalej i z takich najważniejszych rzeczy, to oni tutaj po prostu pokazywali też, że najlepiej, żebyśmy nagrywali sobie nasz głos w cichym pomieszczeniu, żeby nie było jakiegoś tam właśnie szumu, dźwięku z zewnątrz, żeby ten nasz pokój miał tak samo jakąś akustykę, bo gdybyśmy mieli na przykład duży pokój, no to niestety byłoby echo. To też jest dosyć duży problem. Tak samo fajnie korzystać sobie z pop filtra i tutaj jeżeli my byśmy mówili takie specjalne litery typu p, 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 d, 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 to bez takiego pop filtra, który ja osobiście też mam, no to byłoby słychać taki mocny bas, a tego nie słychać, więc tak to mniej więcej wygląda. Jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany, to oczywiście tutaj jest to wszystko przetłumaczone po polsku, więc możecie sobie teraz zatrzymać sobie ten filmik. Ja chwilę tutaj poczekam, pokażę tutaj te kilka rzeczy, które są tutaj udostępnione. Tutaj też jest tak samo to no, przez chwilę pokazane Wam. I to jest ta trzecia informacja, jeżeli chodzi o mikrofony X L R, to one też są dosyć ciekawe i po prostu dają największy efekt. Ja sam korzystam z mikrofonu Shure S M siedem B, on też jest mikrofonem X L R, X L R, tak to się chyba w sumie wymawia. Ja nie jestem specjalistą od dźwięku, ja po prostu nagrywam poradniki na YouTubie, więc audiofilem niestety nie jestem. Przechodząc dalej, właśnie tutaj musimy sobie wykorzystać jakieś próbki. Jeżeli już oczywiście je sobie nagraliście, to wgrywacie je sobie tutaj. W porównaniu do właśnie tego Instant Voice Cloning, tutaj W tym wypadku możemy sobie wygrywać aż do około ponad gigabajta właśnie pamięci. Więc moje wszystkie próbki dźwięku, które wykorzystałem ogólnie sobie z tego kanału Czas to Pieniądz, a nie, to są, przepraszam bardzo, screeny, które Wam teraz w tym momencie pokazuję. To są te wszystkie próbki dźwięku. Miałem je o wiele prostsze do wykonania, ponieważ przez to, że też mam ten oddzielny kanał i tam generalnie gadam cały czas na temat jakiegoś tam zarabiania przez internet i zazwyczaj nie ma tam za dużo jakiegoś szumu, przez to, że nagrywam taki sam poradnik, taki sam typ poradników jak teraz, no to łatwo było mi wykorzystać bardzo dużo tych godzin nagrań. No i na samym końcu tutaj jest jedyna różnica, która występowała właśnie jeżeli chodzi o Professional Voice Cloning, to tutaj musimy zweryfikować nasz głos. No nie możemy sobie na przykład sklonować za pomocą tego profesjonalnego narzędzia innego głosu niestety. No i oni po prostu żądają sobie takiej weryfikacji, więc ja tutaj tak samo dostałem informację, że za chwilę muszę przeczytać w języku polskim jakieś proste zdanie, korzystając sobie tak samo z mikrofonu, który będzie udostępniony przez przeglądarkę, więc kiedy ja sobie nacisnąłem ten przycisk Start Recording, to w tym momencie musiałem sobie przeczytać to zdanie i dzięki temu następnie czekałem około właśnie no, sześć godzin, ale tak samo fajne jest to, że dostajemy powiadomienia mailowe, że nasz głos jest już gotowy do wykorzystania. I teraz już tak na sam koniec pokażę Wam, jak to wygląda na przykładzie teraz na żywo. Możemy sobie wejść na text to speech. Ja tutaj wykorzystałem sobie jakiś inny głos do mojego shortsa, który też w sumie nagrywałem na kanał Odkrywcy A I. Dlatego teraz muszę sobie znaleźć ten mój głos zapisany. Możemy sobie oczywiście tutaj wybrać tą stabilność, similarity. O tym też dokładniej mówiłem w tym poprzednim filmiku, na czym to polega. Generalnie te nasze głosy mogą być też bardziej emocjonalne lub nie, więc jak chcecie sobie też zobaczyć takie podstawy, to zapraszam Was do tego filmiku. I przechodząc właśnie sobie tutaj, po prostu skorzystamy sobie z tego tekstu, który już kiedyś sobie tutaj <laughs> właśnie wpisałem. Klikając sobie Generate Speech, oczywiście za chwilę nam się ten głos wygeneruje. A jeśli interesuje Cię temat sztucznej inteligencji, to zaobserwuj profil odkrywców A I, aby nie przegapić kolejnych ciekawych informacji. Tutaj też to fajnie wyszło. No tutaj jeżeli chodzi o to A I, to mogło być to troszeczkę wolniejsze. Ja teraz tego nie będę zmieniał, bo oczywiście nam te wszystkie kredyty, o których wspominałem już jakiś czas temu, będą dodatkowo wykorzystywane i my możemy sobie wykonać trzy takie dodatkowe regeneracje, więc sobie teraz to stworzymy, żeby był trochę inny styl na przykład. A jeśli interesuje Cię temat sztucznej inteligencji, to zaobserwuj profil odkrywców A I, aby nie przegapić kolejnych ciekawych informacji.